No, w związku z tym, że tutaj po prostu no, nie, osoby nie przyszły, te zaproszone. Oczywiście one by przyszły, a mam tutaj na myśli tutaj tych wszystkich naszych radnych sołeckich, i których łącznie z sołtysami to będzie z 50 osób, plus 15 radnych tutaj gminy, plus wójt mógł także wydelegować, nie mówiąc jeszcze o naszym radnym powiatowym, dyrektorze Sychcie, też się nie pokazał, prawda, nie są zainteresowani, nie widzą po prostu problemu. Albo po prostu ja nie mam tutaj klucza do kasy, bo gdyby kasa była otwarta, a biorą sobie, ustalili sobie nowe stawki wyższe już w grudniu, to oni by tu wszyscy już dawno byli, a może by już poszli, bo po braniu pieniędzy to od razu idą do domu. W każdym bądź razie w takim razie będę to kończył i na koniec jest część artystyczna. W tej części artystycznej pozwolę sobie wygłosić wiersz, znaczy taką balladę o jednej obywatelskiej, tak się nazywa. To jest tekst napisany przez Janusza Wojciechowskiego, posła do Parlamentu Europejskiego. Od lat wybory wszystkie wygrywa większość rządowa, większość poselska, ta jedna partia, co się nazywa Platforma. Jaka? Obywatelska. Wspaniałe plany były Platformy, rządy łagodne i przyjacielskie, będzie dobrobyt, będą reformy Platformy jakiej? Obywatelskiej. Wiele dobrego obiecywała przyszłość, nas czeka szczęśliwa sielska, ale z nich żadnej nie dotrzymała Platforma. Jaka? Obywatelska. Miała podatki wszystkie obniżyć, młodzież sprowadzić z ziemi angielskiej, lecz pod rządami jej trudno wyżyć. Platformy jakiej? Obywatelskiej. Miały być drogi i autostrady wzdłuż wszerz na ukos z Gdańska do Bielska, ale nie będzie, nie dała rady. Platforma jaka? Obywatelska. Uczciwe państwo też obiecane, a tu afery co rusz złodziejskie, zręcznie pod dywan pozamiatane. Platformy jakiej? Obywatelskiej, aż w końcu naród z Helu po Tatry straci cierpliwość swoją anielską, no i przegoni na cztery wiatry Platformę. Jaką? Obywatelską. No czego im życzę. Na zakończenie zamykam w związku z tym tą pikietę i do zobaczenia na następnej.